Krytykujesz, krytykujesz live Klara Tarot Plus. Nie podoba ci się, że mówię prawdę. Mówię, że nie tędy droga, że zszedłeś, zeszłaś z kursu. Działasz nieetycznie, niemoralnie, bez zasad, ale mnie krytykujesz. Zdradzasz, wykorzystujesz, ale mnie krytykujesz. Mówię, żeby nie biegać za facetem, nie finansować go, nie pomagać, bo on to wykorzysta i jeszcze powie, że jesteś głupia. No mądra to nie jesteś. Ale masz śmiałość mnie krytykować. Mówię, że on to nie jest dla ciebie. Facet jest niedojrzały. Weźmiesz za niego odpowiedzialność. Będziesz go dźwigała, finansowała, pomagała. Jeszcze może być wobec ciebie nielojalny. Będzie żądać, żądać dla siebie jeszcze większej pomocy. Większej niż ty dasz swoim dziecku czy dzieciom. Przy nim nie poczujesz bezpieczeństwa. Tylko on będzie żądać od ciebie bezpieczeństwa dla siebie. Ale będziesz miała pępa pajaca za partnera. I jeszcze na siłę zaciągniesz go do ołtarza. Mówię, że jesteś w męskiej energii, skoro latasz za pajacem, a później płaczesz, że z nim ci się nie udało. Jesteś samotna i nieszczęśliwa. Z pępem to trudno być szczęśliwą kobietą. Mówią, że jesteś w męskiej energii, a mówisz, mówisz do mnie spierdalaj. A ja mówię, ogarnij się kobieto, bądź kobieca i bądź w żeńskiej energii. I tego ci życzę. Dziękuję, pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.